Nie jesteś tutaj przez przypadek. Coś w tobie przyciągnęło cię do tego filmu w tym właśnie momencie, a kiedy go obejrzysz do końca, zrozumiesz dlaczego. Jeśli ostatnio czujesz, że twoje życie jest pełne chaosu, niepewności i wyzwań, które wydają się pozbawione sensu, słuchaj uważnie, bo to może być największy znak, że wkrótce wejdziesz w najlepszy etap swojego życia. Ale jest coś, o czym niewielu wie. Wszechświat zawsze wysyła nam sygnały tuż przed wielkim przełomem. Problem w tym, że większość ludzi ich nie zauważa i poddaje się tuż przed transformacją. Dziś pokażę Ci siedem najmocniejszych znaków wskazujących na to, że Twoje życie zaraz zmieni się na zawsze. Jeśli doświadczasz przynajmniej trzech z nich, przygotuj się. Nowy rozdział właśnie się zaczyna. Jeśli ostatnio łapiesz się na zadawaniu pytań o swoje przekonania, wartości, a nawet życiowy cel, to znak, że coś w tobie przechodzi głęboką przemianę. To moment, w którym dotychczasowe wyobrażenia i schematy zaczynają się rozpadać. To niewygodny proces, ale niezwykle potężny. Zaczynasz budzić się do nowej wersji siebie, a życie zaprasza cię do ponownego przemyślenia wszystkiego, co dotąd uważałeś za pewnik. Czasami zakwestionowanie całego swojego świata jest właśnie tym, czego potrzeba, by otworzyć się na coś większego, coś, czego jeszcze nie widzisz, ale co już czeka na twój ruch. Ta zmiana perspektywy jest kluczowa dla twojego rozwoju. To sygnał, że twoja świadomość się poszerza i przygotowuje na nowe możliwości. To nie jest zwykły moment wątpliwości, to początek głębokiej podróży do samopoznania. Gdy zaczynasz kwestionować wszystko, pojawiają się pytania, które mają największe znaczenie. Kim naprawdę jestem? Czego chcę w życiu? Czy żyję zgodnie ze swoim przeznaczeniem? Często zdarza się, że nagle świat, który znałeś, przestaje pasować do twojej rzeczywistości. To może być dezorientujące, ale w rzeczywistości jest to znak, że zaczynasz dostrajać się do czegoś bardziej autentycznego i zgodnego z twoim wnętrzem. To jakby życie przygotowywało cię do nowego początku, zmywając to, co stare, by zrobić miejsce na to, co nowe. Wszechświat w subtelny sposób popycha cię do spojrzenia poza iluzje, które do tej pory przyjmowałeś za prawdziwe. A najlepsze jest to, że kiedy przejdziesz przez ten etap, staniesz się silniejszą, mądrzejszą i bardziej świadomą wersją samego siebie. Pamiętaj, głębokie pytania są dopiero początkiem drogi do najlepszej wersji twojego życia. To wewnętrzne kwestionowanie nie jest zwykłym chwilowym zawahaniem. To zaproszenie do głębokiego zagłębienia się w siebie. Nie dziw się, jeśli nagle wszystko, co uważałeś za stabilne i pewne, zaczyna się rozpadać. Choć może się to wydawać przerażające, jest to jeden z najważniejszych momentów w twoim życiu. Proces kwestionowania wszystkiego nie jest tylko intelektualnym ćwiczeniem. To przebudzenie, które ujawnia wszystko, co już ci nie służy. Stare przekonania, relacje, nawyki czy sytuacje, które nie mają już miejsca w twoim autentycznym życiu.
To podróż oczyszczania. Wyobraź sobie, że życie działa jak filtr, oddzielając to, co istotne, od tego, co cię powstrzymuje. Często to bolesny proces, bo oznacza pożegnanie z rzeczami, które kiedyś były dla ciebie ważne, ale teraz tylko cię ograniczają. Ale prawdziwa magia dzieje się później, gdy odkrywasz w sobie nową siłę, odporność i autentyczność. Podczas tej przemiany prawdopodobnie będziesz odczuwać mieszankę lęku i ekscytacji, jakby coś wielkiego miało się wydarzyć. I właśnie tak się dzieje. Fakt, że zaczynasz kwestionować wszystko, jest oznaką, że twoja świadomość się rozszerza i zaczynasz pozbywać się ograniczeń, które trzymały cię w miejscu. To tak, jakbyś nieświadomie usuwał chwasty, by zrobić miejsce na ogród pełen życia i nieskończonych możliwości. To właśnie na tym etapie zaczynają pojawiać się odpowiedzi, choć niekoniecznie w takiej formie, jakiej się spodziewasz. Mogą nadejść w postaci przypadkowych rozmów, książek, które jakimś cudem trafiają w twoje ręce, lub momentów refleksji, w których w końcu zaczynasz rozumieć, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie. I choć nadal nie masz wszystkich odpowiedzi, wiesz, że jesteś na właściwej drodze, bo samo kwestionowanie jest pierwszym krokiem do autotransformacji. To poszukiwanie, choć bywa niekomfortowe, jest początkiem uwolnienia się od kajdan życia, które już nie odzwierciedla twojego prawdziwego ja. Jest zaproszeniem do przebudowania swojego istnienia na własnych warunkach, bez presji i oczekiwań zewnętrznych. Kiedy zaakceptujesz ten proces jako część swojej ścieżki, zaczniesz dostrzegać znaki przemiany, które wszechświat nieustannie ci wysyła. Jednym z najważniejszych sygnałów, że stoisz u progu nowego rozdziału w, w swoim życiu, jest stopniowe poczucie odłączenia od przeszłości. Być może zauważyłeś, że rzeczy, które kiedyś dawały ci radość, motywację lub satysfakcję, teraz wydają się puste, jakbyś patrzył na nie z zupełnie innej perspektywy. Już nie czujesz tej samej energii w miejscach, które kiedyś były dla ciebie ważne, ani wśród ludzi, których uważałeś za nieodłączną część swojego życia. To nie jest przypadek. To jakby twoja dusza mówiła ci, że pewne rozdziały dobiegły końca i nadszedł czas, by iść dalej. Twoje spojrzenie na świat ulega zmianie, a wraz z nim twoje, twoje relacje, cele i pragnienia. Już nie rezonujesz z tą samą energią co kiedyś, a to, co wcześniej było częścią twojej tożsamości, teraz wydaje się odległe i obce. To może być mylące, bo nie zawsze wiesz, dokąd zmierzasz, ale jesteś pewien, że nie możesz pozostać w miejscu, które już ci nie służy. Zaczynasz czuć, że twoje wcześniejsze życie, ze wszystkim, co się z nim wiązało, przestaje pasować do osoby, którą się stajesz. Dawne relacje, praca, nawyki i rutyna tracą swoje znaczenie. Choć może to budzić niepokój, jest to jeden z najbardziej wyrazistych znaków, że ewoluujesz. To odcięcie się od przeszłości nie jest czymś złym. Nawet jeśli pożegnania bywają bolesne, ten proces odłączenia przygotowuje cię na coś znacznie większego. To przestrzeń, która musi się oczyścić, aby mogło pojawić się coś nowego.
Pomyśl o tym jak o żyznej glebie. To, co teraz wydaje się pustką, w rzeczywistości jest miejscem, gdzie zakiełkują zupełnie nowe możliwości. Fakt, że tracisz zainteresowanie swoją przeszłością, to sposób, w jaki wszechświat robi dla ciebie miejsce na coś, czego jeszcze nie rozumiesz, ale co wkrótce się objawi. To odłączenie nie oznacza porzucenia wszystkiego, co znałeś, ale uwolnienie się od więzów, które już ci nie służą. To czas, by pożegnać to, co spełniło swoją rolę i zrobić miejsce na transformację. Choć może się to wydawać niepewne, ten proces niesie w sobie obietnicę ekspansji, wzrostu i odrodzenia. To uczucie oderwania się od przeszłości to tylko wierzchołek góry lodowej. Gdy zaczynasz się uwalniać, nie chodzi tylko o doświadczenia, ale także o przekonania, które przyjąłeś bez zastanowienia. Dawne ja, które myślało w określony sposób, stopniowo traci nad tobą władzę. Przestajesz przejmować się opiniami innych, zewnętrznymi oczekiwaniami i własnymi osądami na temat tego, kim powinieneś być. Nagle zaczynasz kwestionować wszystko, co wcześniej wydawało się oczywiste. Może stajesz się bardziej refleksyjny, jakby wszystko, co do tej pory uważałeś za stałe, zaczynało się rozpadać, by zrobić miejsce dla autentyczniejszej wersji ciebie. Czasami trudno nawet określić, kim teraz jesteś, ale jedno jest pewne. Już nie jesteś tym, kim byłeś. Czujesz coraz większą potrzebę odnowy, jakbyś był na granicy nowego narodzenia, choć jeszcze nie wiesz, jaką formę przybierze to nowe ja. W miarę jak to uczucie narasta, może pojawić się strach. Strach przed utratą tego, co znane, przed zmianą, przed nieznanym, ale w tym procesie pojawia się także uwolnienie. Odpuszczenie tego, co było ci znajome, pozwala zrobić miejsce na to, co dopiero ma nadejść. Ta pozorna pustka jest w rzeczywistości szansą, by coś nowego mogło zająć jej miejsce. Choć na początku może się to wydawać niewygodne, jest to wyraźny znak, że przygotowujesz się na etap w życiu, który będzie znacznie bardziej zgodny z twoim prawdziwym ja. I nie tylko to. Proces odłączania się od przeszłości zaczyna przynosić również jasność. Przestajesz szukać odpowiedzi na zewnątrz, bo te, które kiedyś wydawały ci się niezbędne, przestają mieć znaczenie. Zamiast tego zaczynasz słuchać swojej intuicji, swojego serca, a wewnętrzna mądrość nabiera większej wagi niż opinie innych ludzi. Zamiast kurczowo trzymać się dawnych pewników, otwierasz się na przestrzeń rozwoju, w której każdego dnia stajesz się bardziej autentyczną wersją siebie. Ta głęboka zmiana przygotowuje cię na coś znacznie większego niż jesteś w stanie teraz sobie wyobrazić. Jeśli czujesz, że oddalasz się od tego, co kiedyś cię definiowało, być może twoja dusza prowadzi cię ku silniejszej, odważniejszej wersji siebie, bardziej zgodnej z twoim prawdziwym celem. To odłączenie nie jest końcem, lecz początkiem nadchodzącej transformacji. Zaczynasz kwestionować rzeczy, które wcześniej uważałeś za ważne. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że to, co kiedyś było dla ciebie niezbędne, nagle przestaje mieć ten sam ciężar?
Jakbyś patrzył na życie z zupełnie innej perspektywy, a to, co dawniej budziło w tobie emocje, teraz wydawało się obojętne. Cele materialne, opinie innych, oczekiwania społeczne – wszystko to powoli traci na znaczeniu w obliczu czegoś znacznie głębszego. Zaczynasz zastanawiać się, co tak naprawdę ma dla ciebie wartość. Kariera, pieniądze, sława to jedynie fragmenty znacznie większej układanki, której wcześniej nie potrafiłeś dostrzec. Zdajesz sobie sprawę, że prawdziwy sens życia nie tkwi w spełnianiu standardów narzuconych przez społeczeństwo, ale w życiu zgodnym z tym, co rzeczywiście rezonuje z twoim wnętrzem. To tak jakby jakaś zasłona opadła, pozwalając ci zobaczyć to, co wcześniej było poza zasięgiem twojej świadomości. Ten proces kwestionowania nie zawsze jest łatwy. Może powodować niepewność, bo zaczynasz czuć się zagubiony w natłoku sprzecznych myśli, ale właśnie to poczucie niewiedzy jest najlepszą przestrzenią do rozwoju. To właśnie tam rodzą się nowe odpowiedzi, te, które płyną z twojego wnętrza, a nie z głosów świata zewnętrznego. Życie zaczyna pokazywać ci, że sens nie tkwi w gromadzeniu rzeczy, ale w doświadczeniach, które cię wzbogacają oraz w relacjach, które karmią twoją duszę. Jednocześnie ten proces skłania cię do ponownego przemyślenia swojego celu. Po co tu jesteś? Czego tak naprawdę chcesz doświadczyć? Odpowiedzi nie przychodzą od razu, ale jedno jest pewne. Zaczynasz otwierać się na nowe możliwości. To, co kiedyś wydawało się niezbędne, stopniowo traci swoją moc, a w jego miejsce pojawiają się nowe zainteresowania, nowe pasje i głębsza potrzeba połączenia się z tym, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie. To jasny znak, że przygotowujesz się na okres radykalnej transformacji. Wszechświat prowadzi cię ku temu, co naprawdę przyniesie ci spełnienie i pomoże odnaleźć twoją autentyczną ścieżkę. I choć początkowo wszystko to może wydawać się chaotyczne, w rzeczywistości jest to zapowiedź życia w większej świadomości, życia bardziej zgodnego z twoją najczystszą esencją. Ta zmiana perspektywy zazwyczaj jest stopniowa, ale im bardziej ją odczuwasz, tym trudniej jest ci ją ignorować. Zaczynasz dostrzegać, że rzeczy, które kiedyś dawały ci poczucie bezpieczeństwa, przestają cię wypełniać. Nie czujesz już potrzeby, by to po- podążać za tym, co społeczeństwo definiuje jako sukces. To jakby nowa energia zaczęła to, tobą kierować, popychając cię w stronę życia, które jakby jest bardziej autentyczne i mniej podlegające wpływom zewnętrznym. Ten proces nie polega jedynie na odrzuceniu starego, ale na otworzeniu się na to, co nowe. Pasje i zainteresowania, które być może zepchnąłeś na dalszy plan, znów zaczynają zajmować centralne miejsce w twoim życiu. Może odkrywasz na nowo aktywności, o których dawno zapomniałeś, albo zaczynasz eksplorować zupełnie nowe obszary, których wcześniej nawet nie brałeś pod uwagę. Nie obchodzi cię już tak bardzo bycie częścią systemu, ani podążanie ścieżką, którą ktoś inny dla ciebie wytyczył. Zamiast tego szukasz drogi, która odzwierciedla twoje wartości, twój prawdziwy cel. Ten, który tylko ty możesz zdefiniować.
To kwestionowanie rzeczywistości może wiązać się z chwilowym poczuciem samotności. Na początku możesz odczuwać dystans wobec dawnych znajomości lub swojego dotychczasowego kręgu społecznego. To naturalny proces. Oddzielasz się od oczekiwań innych, by odnaleźć swoją wewnętrzną prawdę. Nie bój się jednak, bo to uczucie jest tymczasowe. Ta samotność to przestrzeń, w której wzrasta twoja samoświadomość, a z czasem zaczniesz przyciągać ludzi, którzy podzielają twoje nowe wartości i spojrzenie na świat. To tak jakbyś przeszedł swego rodzaju reset. To, co już ci nie służy, zaczyna znikać, a w jego miejsce pojawia się nowa energia łącząca cię z tym, co naprawdę dla ciebie ważne. Proces kwestionowania nie jest kryzysem, lecz przebudzeniem. To moment, który przygotowuje cię na coś większego, głębszego i bardziej zgodnego z twoim prawdziwym powołaniem. I choć na początku ta podróż może wydawać się niepewna, wkrótce zrozumiesz, że to właśnie jej potrzebowałeś, by stać się najlepszą wersją siebie. Zaczynasz czuć większe połączenie ze swoją intuicją niż kiedykolwiek wcześniej. To fascynujące zjawisko pojawia się, gdy stoisz u progu wielkiego przełomu w swoim życiu. Nagle zyskujesz nową jasność umysłu, jakby w tobie aktywował się nowy poziom zrozumienia. Zaczynasz dostrzegać, że życie nie jest już chaotycznym zbiorem przypadkowych wydarzeń, lecz ma głębszy sens. Każda decyzja staje się bardziej naturalna, bardziej oczywista. To, co wcześniej wydawało się niepewne, teraz zaczyna nabierać znaczenia. Nie gubisz się już w natłoku myśli i analiz. Coś w tobie mówi ci, którą drogą podążać, jakby prowadziła cię niewidzialna siła. Intuicja to ten cichy wewnętrzny głos. To przeczucie, które podpowiada ci, co robić, nawet jeśli nie masz logicznych dowodów. To uczucie, że coś jest zgodne z twoją duszą, nawet jeśli nie potrafisz tego wyjaśnić słowami. Kluczowe jest nauczenie się ufać tej wewnętrznej mądrości. A kiedy zaczynasz to robić, zauważasz, że podejmowanie decyzji staje się łatwiejsze. Nie dlatego, że masz więcej informacji, ale dlatego, że działasz z głębszego miejsca, w zgodzie ze sobą. To przebudzenie intuicji nie następuje nagle. Może zaczynać się od małych znaków, przeczucia, które każe ci wybrać inną drogę do domu lub wewnętrznego spokoju, który pojawia się w momentach niepewności. Na początku może być trudno je rozpoznać, ponieważ hałas codziennego życia często zagłusza ten subtelny głos. Ale gdy zaczniesz dawać mu więcej przestrzeni, stanie się wyraźniejszy, silniejszy, bardziej zrozumiały. Intuicja może objawiać się na różne sposoby. Czasem jako fizyczne odczucie w ciele, czasem jako myśl, która, która pojawia się znikąd, a innym razem jako niewytłumaczalna pewność co do sytuacji lub osoby.
Im bardziej się z nią łączysz, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, że twoje decyzje nie są już tylko efektem racjonalnej analizy, ale wynikiem głębszego, wewnętrznego zrozumienia. Nie musisz nawet w pełni rozumieć, dlaczego coś cię przyciąga lub odpycha. Ta wewnętrzna pewność to początek transformacji, która już się dzieje. W miarę jak rozwijasz to połączenie, zaczynasz dostrzegać, że rzeczy, które kiedyś wydawały się przypadkowe, mają w rzeczywistości swój ukryty porządek. Jakby elementy układanki nagle zaczęły do siebie pasować. Twoje życie staje się bardziej płynne, bardziej naturalne. Czujesz, że jesteś we właściwym miejscu, we właściwym czasie i robisz dokładnie to, co powinieneś. Nie musisz już nadmiernie analizować każdego kroku, ponieważ masz głęboką pewność, że twoja intuicja prowadzi cię tam, gdzie powinieneś być. To przebudzenie intuicji pozwala ci również dostrzegać rzeczy, które wcześniej umykały twojej uwadze. Zaczynasz lepiej rozumieć ludzi, sytuacje i subtelne sygnały, które wcześniej ignorowałeś. Czasem nie chodzi o to, co jest mówione, ale o to, co się czuje i teraz jesteś znacznie bardziej wrażliwy na te ukryte wibracje. Najbardziej niezwykłe w tym znaku jest to, że kiedy zaczynasz ufać swojej intuicji, zaczynasz odczuwać spokój i poczucie bezpieczeństwa, którego wcześniej nie znałeś. Możesz nie mieć wszystkich odpowiedzi, a przyszłość może wciąż wydawać się niejasna, ale poczucie, że jesteś na właściwej drodze, będzie tak silne, że nic nie będzie w stanie cię z niej zawrócić. Lęk i wątpliwości tracą swoją moc, bo przestajesz podejmować decyzje ze strachu, a zaczynasz kierować się głębokim zrozumieniem siebie i otaczającego cię świata. To początek nowej fazy samopoznania i wewnętrznej siły. Im bardziej wsłuchujesz się w swoją intuicję, tym częściej zauważasz, że podejmujesz decyzje, które przybliżają cię do twojej prawdziwej istoty. Życie zaczyna płynąć z lekkością, jakiej wcześniej nie potrafiłeś sobie wyobrazić, ponieważ podążasz za swoim naturalnym rytmem. Gdy zbliżasz się do tego nowego rozdziału, dostrzegasz, że twój umysł otwiera się jak nigdy dotąd. Nie zadowala cię już wiedza, którą posiadałeś wcześniej, ani wersja siebie, którą znałeś. To tak, jakby w tobie narodziła się głęboka potrzeba osobistego rozwoju i ekspansji, która wypływa prosto z twojego wnętrza. Nie chcesz już tylko istnieć. Chcesz się rozwijać, stawać się lepszym i nieustannie się doskonalić. To pragnienie wzrostu zaczyna dominować twoje myśli i działania. Zauważasz, że coraz częściej szukasz nowych sposobów na naukę i rozwój poprzez książki, kursy, doświadczenia lub rozmowy z ludźmi, którzy rzucają wyzwanie twojemu sposobowi myślenia. Wiedza, nowe umiejętności i transformujące doświadczenia zaczynają cię fascynować w sposób, jakiego wcześniej nie doświadczyłeś. Czujesz w sobie głód wiedzy, chęć wzrastania i przekształcania się w bardziej autentyczną i silniejszą wersję siebie. To pragnienie odkrywania i samopoznania prowadzi cię do zgłębiania aspektów siebie, o których wcześniej nie miałeś pojęcia, od ukrytych pasji po ograniczenia, które cię blokowały.
Czujesz, że nie masz czasu do stracenia. To jest moment, aby wykorzystać każdą okazję do tego, by się przeobrazić. Nie chodzi tylko o intelektualny rozwój, ale o głęboką potrzebę odnalezienia pełni, harmonii ze swoimi wartościami i życiowym celem. To pragnienie wzrostu łączy cię z energią transformacji. Nagle czujesz, że nic nie jest niemożliwe, jeśli jesteś gotów się rozwijać. Jesteś bardziej otwarty na rezygnację ze starych przekonań, które cię ograniczały, i chętniej przyjmujesz nowe perspektywy, które popychają cię do przodu. Proces osobistego rozwoju nie jest już tylko opcją, staje się koniecznością, czymś, czego nie możesz już dłużej ignorować. To, co kiedyś wydawało ci się oczywiste i przewidywalne, teraz wydaje się zamazane, jakbyś musiał odkryć nową drogę, nowy sposób myślenia i działania. Gotowość do wewnętrznej przemiany rośnie w tobie, ponieważ przestajesz postrzegać życie jako coś statycznego. Zaczynasz zadawać sobie najgłębsze pytania. Kim naprawdę jestem? Jaki jest mój cel? Czego pragnę doświadczać? To nie przypadek, to jasny znak, że twój umysł jest gotowy na poszerzenie swoich granic i wyjście poza strefę komfortu, która kiedyś wydawała ci się wystarczająca. Nie szukasz już tylko odpowiedzi. Szukasz prawdziwej zmiany, która wyniesie cię na wyższy poziom świadomości, gdzie to, co kiedyś było zwyczajne, staje się niezwykłe. Jednocześnie zaczynasz odczuwać silne pragnienie uzdrowienia. To nie tylko rozwój intelektualny, ale także emocjonalny i duchowy. Zaczynasz mierzyć się z dawnymi ranami, ograniczającymi przekonaniami i wzorcami myślowymi, które już ci nie służą. Czujesz gotowość, by je uwolnić, bo rozumiesz, że tylko pozbywając się starego, zrobisz miejsce na coś nowego. Choć może to być wyzwanie, jest to również jedno z najbardziej ekscytujących doświadczeń na twojej drodze do autentycznego życia. Twoje życie zaczyna koncentrować się na tym, co naprawdę ważne: wzroście, połączeniu, autentyczności. Drobne zmartwienia i powierzchowności, które wcześniej zaprzątały twoją uwagę, teraz wydają się nieistotne w obliczu głębokiej potrzeby ewolucji. Czujesz, że chcesz czegoś więcej, wyjścia poza codzienną rutynę, dokonania istotnej zmiany, która odzwierciedli twoje najgłębsze pragnienia. To również moment, w którym zaczynasz otaczać się ludźmi, którzy podzielają tę samą potrzebę wzrastania i transformacji. Otaczasz się ludźmi, którzy wyzwalają w tobie chęć rozwoju, którzy skłaniają cię do myślenia inaczej, do odkrywania nowych perspektyw i idei. Nie szukasz już zewnętrznej aprobaty, ani nie trzymasz się kurczowo dawnych przekonań. Pragniesz życia bardziej autentycznego, pełnego sensu, życia, które odzwierciedla twoją najprawdziwszą wersję siebie. Odczuwasz silne pragnienie uwolnienia się od toksycznych relacji i sytuacji, które już nie są zgodne z twoją energią. Na tym etapie swojego życia zaczynasz dostrzegać, że ludzie i okoliczności, które kiedyś były częścią twojego świata, nagle wydają się obce. To, co wcześniej było komfortowe i znajome, przestaje pasować do twojej wizji i wartości, które teraz kierują twoim życiem.
Transformacja, którą przechodzisz, popycha cię do odcięcia wszystkiego, co cię ogranicza, zarówno relacji, jak i sytuacji, które już nie wnoszą nic wartościowego w twoje życie. Zaczynasz zauważać, że w niektórych przypadkach trzymałeś się ludzi czy miejsc jedynie z obawy przed zmianą lub z przyzwyczajenia. Teraz jednak coś się w tobie zmieniło. Nie chcesz już tkwić w relacjach, które cię osłabiają, w których czujesz się niepewnie lub otoczony negatywną energią. Doszedłeś do punktu, w którym niezależnie od tego, ile czasu i energii zainwestowałeś w te relacje, rozumiesz, że nadszedł moment, by je zakończyć. Nie chodzi o odrzucanie ludzi, lecz o uświadomienie sobie, że aby się rozwijać, musisz otaczać się energią, która cię wspiera, inspiruje i motywuje do bycia najlepszą wersją siebie. Pragnienie uwolnienia się nie jest oznaką egoizmu, lecz wyrazem miłości do siebie. Bo wiesz, że aby dawać innym to, co najlepsze, najpierw musisz być w harmonii ze sobą. Spokój wewnętrzny i jasność myśli stają się dla ciebie cenniejsze niż kiedykolwiek wcześniej, a uwalniając się od negatywnych wpływów, otwierasz przestrzeń na zdrowsze i bardziej wspierające relacje. Ten proces może nie być łatwy, ale jest jednym z najbardziej wyrazistych znaków, że przygotowujesz się na najlepszy etap swojego życia. Etap, w którym powierzchowne znajomości ustąpią miejsca autentycznym więziom, a ludzie, którzy naprawdę są dla ciebie ważni, będą ci towarzyszyć, wspierać i inspirować na tej ścieżce. Zaczynasz odczuwać silne odłączenie od tego, co już ci nie służy. Gdy wchodzisz w nową fazę swojego życia, zauważasz, że rzeczy, które kiedyś wydawały ci się niezbędne, nagle tracą na znaczeniu. Relacje, aktywności, a nawet miejsca, które kiedyś były dla ciebie ważne, zaczynają wydawać się puste, niewłaściwe lub odległe. Nie oznacza to, że to, co przeżyłeś, było bezwartościowe, ale że po prostu zostawiasz za sobą to, co nie pasuje do osoby, którą się stajesz. To uczucie wyzwolenia, choć na początku może być nieco niewygodne. Zaczynasz dostrzegać, że niektóre nawyki, przekonania czy nawet ludzie, którzy ci towarzyszyli, przestają z tobą rezonować. Sprawy, które kiedyś zaprzątały twój umysł, przestają mieć znaczenie. Czasem jest to proces bolesny, bo odczuwasz pewnego rodzaju stratę i konieczność pożegnania. Ale jednocześnie towarzyszy temu spokój, jakbyś zwalniał miejsce na coś nowego, coś bardziej zgodnego z twoją esencją. To nie dzieje się nagle, to powolny proces. Możesz zauważyć, że nie masz już tej samej pasji do zajęć, które kiedyś były kluczową częścią twojego życia, albo że osoby, z którymi byłeś blisko, przestają mieć na ciebie taki wpływ jak dawniej. To nie zdrada ani odrzucenie, to naturalna ewolucja w stronę twojego autentycznego ja. Twoja świadomość staje się głębsza, a ty coraz lepiej rozumiesz, co tak naprawdę się dla ciebie liczy. Aby iść naprzód, musisz pozwolić odejść temu, co już cię nie karmi. Pamiętaj, że wszechświat ma swój własny sposób prowadzenia nas.
Jeśli czujesz, że te słowa do ciebie przemawiają, zaufaj, że coś wielkiego już na ciebie czeka. Co się stanie, gdy zaczniesz świadomie kierować swoim życiem, dostrzegając wszystkie te znaki? Przed tobą przebudzenie, które zmieni wszystko, co do tej pory znałeś. Jeśli chcesz dalej zgłębiać swoją ścieżkę rozwoju, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego filmu, który pomoże ci w tej transformacji. Do zobaczenia wkrótce. Wspólnie będziemy wzrastać.